Złoto zanurkowało, spadło do poziomu trzech tysięcy dziewięciuset dolarów w którymś momencie na początku tego tygodnia, niedługo po tym, o czym będę mówił za chwilę, co spowodowało taki spadek, czyli przede wszystkim wydarzenia, jeśli chodzi o spór między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Korekta była duża, głęboka, mało kto się jej spodziewał, natomiast na rynku, szczególnie tak um, rozgrzanym jak w tym roku, takie rzeczy mogą się zdarzać. Jaka z tego płynie nauczka? Dla nas nauczka płynie taka, że jeśli ktoś posiada złoto fizyczne w domu, no to oczywiście ze złotem fizycznym od razu nie biegnie się, żeby je sprzedawać, tylko tutaj oczywiście zalecana jest cierpliwość i ci, którzy tą cierpliwością się wykazali, generalnie mogą być zadowoleni. Witam w kolejnym odcinku GoldWeeka. W tym tygodniu mamy trzydziestego pierwszego października, dokładnie, czyli koniec października. Dla niektórych to po prostu koniec października, dla innych Halloween, a dla złota, dla złota kończy się miesiąc, w którym po raz pierwszy złoto przekroczyło cztery tysiące dolarów za uncję i właściwie na tym poziomie się na koniec tego miesiąca również utrzymuje. Zobaczmy, co się działo w tym tygodniu i być może co będzie działo się w przyszłym. Zaczynamy oczywiście od ceny kruszca. Cena kruszca, jak już powiedziałem przed chwilą, utrzymuje się powyżej ceny czterech tysięcy dolarów um, za uncję, e, oczywiście dolarów amerykańskich. cztery tysiące w tym tygodniu również było e, gorąco, szczególnie dla tych, którzy być może w złoto inwestują za pośrednictwem różnego rodzaju instrumentów na platformach albo E T F-u, za pomocą E T F-ów i tak dalej. W każdym razie złoto zanurkowało, spadło do poziomu trzech tysięcy dziewięciuset dolarów w którymś momencie na początku tego tygodnia, niedługo po tym, o czym będę mówił za chwilę, co spowodowało taki spadek, czyli przede wszystkim wydarzenia, jeśli chodzi o spór między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Generalnie zaliczyło taki dosyć mocny spadek, a potem się odbiło i znowu jest powyżej czterech tysięcy, czterech tysięcy dolarów amerykańskich. Jeśli chodzi o złotówkę, no to w tej chwili za jeden gram dzisiaj zapłacimy troszkę powyżej pięciuset złotych, bo pięćset jeden złotych trzydzieści jeden groszy. Oczywiście mówię o cenie w Goldsaverze za jeden gram kruszcu, gdybyśmy tam chcieli kupić, a gdybyśmy chcieli w Goldsaverze kupić jedną sztabkę, gotowy produkt, od razu chcieli go odebrać, no to zapłacilibyśmy dzisiaj piętnaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych i sześćdziesiąt sześć groszy. A teraz zobaczmy, co się tak naprawdę w tym tygodniu wydarzyło. No, zaczynamy oczywiście od tego, jak już powiedziałem przed chwilą, jeśli chodzi o tych, którzy mieli trochę nerwów, jeśli chodzi o cenę kruszcu w tym, w tym tygodniu, no to przede wszystkim ci, którzy prawdopodobnie gdzieś tam inwestują za pośrednictwem różnego rodzaju platform, bo ci, którzy mają złoto fizyczne, no to oni przypuszczam, że wielkiej zmiany nie zobaczyli, to znaczy ten tydzień skończył się mniej więcej tak, jak się zaczął, czyli złoto było powyżej czterech tysięcy po tym spadku z najwyższych poziomów w historii, czyli spośród, z poziomu czterech tysięcy trzystu osiemdziesięciu jeden dolarów zeszliśmy do poziomu około czterystu, czterech tysięcy, przepraszam, dolarów za uncję i ta cena najwyższa w historii, bo są to najwyższe, nie ta cena, ale te ceny powyżej czterech tysięcy dolarów amerykańskich za uncję to są ceny najwyższe w historii, ta, ten poziom no, właściwie niespodziewany przez, przez nikogo chyba, jeśli chodzi o osiągnięcie tego pułapu jeszcze w tym roku. Może jeden bank tylko tak wskazywał, jak mówiłem wcześniej. Natomiast cały czas są to poziomy rekordowe. Ogólnie rzecz biorąc, mamy w tej chwili po takim bardzo długim tempie wzrostowym, po bardzo długim okresie wzrostów, czyli dziewięciu tygodni kolejnych wzrostów. Na koniec tygodnia zawsze złoto było warte więcej niż na początku tego tygodnia. W związku z tym e, doszło do pewnego uspokojenia, do pewnego przesycenia rynku. E, O tym już mówiliśmy w zeszłym tygodniu. Złoto zanurkowało po osiągnięciu kolejnego pułapu. W tej chwili utrzymuje się delikatnie w konsolidacji i zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja do końca roku. Korekta była duża, głęboka, mało kto się jej spodziewał, natomiast na rynku, szczególnie tak um, rozgrzanym jak w tym roku, takie rzeczy mogą się zdarzać. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała do końca tego roku, natomiast prognozy, o których zaraz będę mówił w kontekście przyszłego, wyglądają bardzo obiecująco. Co się wydarzyło tak naprawdę, jeśli chodzi o to, o ten duży spadek w tym tygodniu? Ten duży spadek przede wszystkim był reakcją na um, osiągnięte i ogłoszone w zeszłym tygodniu porozumienie albo spodziewane porozumienie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a, a Stanami Zjednoczonymi a Chinami właśnie, które, zresztą Stany Zjednoczone, czy ta nowa administracja lubi w ten sposób ogłaszać różnego rodzaju decyzje. To już po raz któryś w tym roku dzieje, dzieje się tak, że wzrasta bardzo mocno napięcie w którymś momencie przed jakąś decyzją. Potem okazuje się, że pod koniec tygodnia, gdy giełdy się zamykają, mamy, mamy głos o tym, że doszło do pewnego porozumienia, do, dojdzie do jakiegoś rozluźnienia. Tak było dokładnie w zeszłym tygodniu. Pod koniec tygodnia okazało się, że Donald Trump spotka się jednak w Korei z prezydentem Xi z Chin i wszystko sobie panowie tak naprawdę wyjaśnią. Porozumienie jest na dobrej drodze, w związku z tym wszystko będzie dobrze. Gospodarka Stanów Zjednoczonych i w ogóle świata będzie z pewnością zadowolona. No i od razu mieliśmy potem reakcję rynków zaraz po weekendzie. Rzeczywiście giełdy zaczęły rosnąć, złoto w obliczu uspokojenia sytuacji handlowej i napięć handlowych zaczęło jednak zaczęło, zaczęło tracić. Potem odzyskało cenę w, w wyniku oczywiście spodziewanych, spodziewanego cięcia stóp procentowych. W związku z tym ten spadek trwał dosłownie dwa dni. Poniedziałek, wtorek to były spadki na złocie, potem złoto zaczęło odzyskiwać, no i wskoczyło z powrotem na poziom powyżej czterech tysięcy dolarów amerykańskich za uncję. Jaka z tego płynie nauczka? Dla nas nauczka płynie taka, że jeśli ktoś posiada złoto fizyczne, w domu, no to oczywiście ze złotem fizycznym od razu nie biegnie się, żeby je sprzedawać, tylko tutaj oczywiście zalecana jest cierpliwość i ci, którzy tą cierpliwością się wykazali, generalnie mogą być zadowoleni przypuszczalnie. Natomiast na rynku, szczególnie takich, tych, tym rynku, powiedziałbym, bardziej spekulacyjnym, tam rzeczywiście niektórzy mogli być trochę zdenerwowani, licząc to, co się dzieje na złocie. Ogólnie rzecz biorąc, była reakcja, gwałtowna reakcja również w tym tygodniu, ale takie rzeczy, jak już mówiłem, na rynku zdarzać się mogą. Tym bardziej, że mamy rok, jeśli chodzi o złoto, zupełnie, um, zupełnie wyjątkowy, jeśli chodzi o dynamikę wzrostów, które muszą za sobą zawsze pociągnąć w, sen-, w jakimś sensie dynamiczne spadki. Nie tak głębokie, ale co jakiś czas rynek po prostu lubi odreagować. W związku z tym to się wydarzyło na koniec tygodnia, bo jesteśmy już po spotkaniu prezydenta Trumpa z prezydentem Xi. No, co się wydarzyło? Wydarzyło się tyle, że tak naprawdę oprócz tego, co zostało powiedziane w zeszły weekend, nie urodziło się nic nowego. No, nową informacją może być, może być taka, że Stany Zjednoczone deklarują, że prezydent Trump negocjował w imieniu całego świata, w związku z tym przesunięcie kontroli eksportu metali ziem rzadkich, to był ten największa, ta broń atomowa, można powiedzieć, którą Chiny zastosowały wobec tych negocjacji, została od-, przełożona na rok. W związku z tym przez rok teoretycznie Chiny zobowiązały się do tego, że nie będą tutaj nakładały restrykcji. Teoretycznie według informacji ze Stanów Zjednoczonych, bo porozumienie jeszcze nie jest podpisane, będzie trwało rok. Oprócz tego zmniejszono cła e, przy okazji różnego rodzaju ustępstw, ale to wszystko rynek wiedział już wcześniej. W związku z tym pod koniec tygodnia na to spotkanie dwóch prezydentów, dwóch największych gospodarek świata, rynek właściwie jakoś mocno wcale nie zareagował. Wcześniej mieliśmy jeszcze do czynienia z cięciem stóp procentowych. Cięcie stóp procentowych, cięcie stóp procentowych się odbyło, dwadzieścia pięć punktów bazowych Fed obniżył stopy procentowe, ale w wystąpieniu Jerome Powell, przewodniczący Fedu, potem powiedział, że obniżka w grudniu, wcześniej zakładana jako pewnik przez rynek, wcale nie musi być taka pewna, szczególnie wobec trwającego w Stanach Zjednoczonych shutdownu, który uniemożliwia zbieranie konkretnych danych. W związku z tym nawet użył takiego, um, takiego sformułowania Jerome Powell, że jadą na drodze w obliczu wielkiej mgły, więc tak naprawdę poruszają się trochę po omacku. Tym bardziej w grudniu. Jeśli ten shutdown będzie trwał, no to mamy przed sobą, mamy teraz koniec października, kolejne posiedzenie jest na początku grudnia, dokładnie dziesiątego. W związku z tym kolejny miesiąc, jeśli shutdown nie zostanie zdjęty, a na razie konflikt w Stanach Zjednoczonych pomiędzy demokratami i republikanami nie pokazuje, żeby miał się skończyć jak najszybciej, no to nie wiadomo, co Fed zrobi.
w obliczu braku po prostu konkretnych i bieżących danych. Zobaczymy, co się wydarzy. W każdym razie do obniżki doszło. Ta zapowiedź o niekoniecznie, o niekoniecznym obniżaniu kolejnych, kolejnym obniżeniu stóp procentowych w grudniu spowodowała, że rynek, że złoto najpierw zaczęło przed cięciem stóp procentowych oczywiście zyskiwać na wartości, po, po tym komunikacie delikatnie straciło, potem oczywiście odzyskało i, jak już mówiłem wcześniej, znowu jest na poziomach powyżej czterech tysięcy dolarów amerykańskich. To, co ważne w kontekście gospodarki amerykańskiej i tego, co będzie się działo, to szczególnie czeka nas w przyszłym tygodniu. Otóż piątego listopada um, będzie miał miejsce e, wyrok. Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych orzeknie, czy cła nałożone przez Donalda Trumpa były legalne i czy mogą obowiązywać. Donald Trump sam nazywa ten wyrok jednym z najważniejszych w historii kraju. Zobaczymy, e, zobaczymy jaki będzie, ale z pewnością decyzja sądu może być dla rynków um, znacząca i to może spotkać się z reakcją rynków, również z reakcją samego rynku złota. Zobaczymy, jak ta sytuacja się skończy. piątego listopada, czyli w przyszłym tygodniu, będziemy mieli do czynienia właśnie z tą, z tą decyzją. Oprócz tego w zeszłym tygodniu, czy właściwie w tym tygodniu zakończyło się spotkanie w Kyoto, spotkanie Kyoto wszystkich członków i sympatyków stowarzyszenia L B M A, czyli, czyli tego londyńskiego L B M A, które co roku spotyka się na takim spotkaniu, omawiając konkretny o to, co się wydarzyło, jakie są prognozy i różnego rodzaju rzeczy dotyczące rynku złota na całym świecie. I tutaj w czasie tego spotkania co roku robiona jest ankieta. W tym roku ankieta dotycząca przyszłości rynku złota i tego, jak w przyszłym roku ono będzie wyglądać. I z ankiety wynika, że wszyscy producenci generalnie zakładają, czy wszyscy członkowie L B M A zakładają, że cena w przyszłym roku może sięgnąć pięciu tysięcy dolarów. Wszyscy spodziewają się dużego popytu wobec sytuacji na świecie, wzrastających cen. A, no i aż do dwunastu, aż, przepraszam, aż do piętnastu, do pięciu, co ja mówię, pięciu tysięcy dolarów w ciągu dwunastu miesięcy. Ta cena może, um, może rzeczywiście według nich um, sięgnąć. Czy to są dane, które dają nam jakąś podstawę do tego, żeby zakładać, że tak rzeczywiście będzie? No to jest prognoza, która powiela się z bankami inwestycyjnymi. Przypomnę tylko, że w zeszłym roku L B M A mówiło, że cena na koniec tego roku powinna sięgnąć, no powinna bardzo mocno zbliżyć się do dwu-, do trzech tysięcy dolarów amerykańskich. Mówili o dwa tysiące dziewięćset z kawałkiem, czyli generalnie mówili podobnie jak wszystkie inne banki inwestycyjne. Jak widać, rzeczywistość zdecydowanie ich prze-, e, przegoniła, nie spodziewali się takiego popytu.
Zobaczymy, jak będzie w przyszłym, w przyszłym roku, ale to już jest po raz kolejny duża instytucja, która bądź co bądź jednak na rynku się w jakimś sensie zna, bo na tym rynku jest obecna i odgrywa na nim rolę. Mówi o tym, że cena w przyszłym roku będzie na kolejnych najwyższych poziomach w historii. I to tyle, jeśli chodzi o dane dotyczące samego rynku złota i dane amerykańskiej gospodarki. Teraz przejdźmy do raportu W G C, czyli punkt drugi, raport Światowej Rady Złota dotyczący popytu i podaży kruszcu w kwartale trzecim tego roku. A tutaj co dowiadujemy się z raportu? Otóż z raportu dowiadujemy się, że przede wszystkim um, popyt wzrósł, e, wzrósł w stosunku do poprzedniego roku o e, trzy procent. E, w tym roku ogromne zakupy E T F-ów przede wszystkim spowodowały te wzrosty na cenach, bo w stosunku do ubiegłego to jest wzrost o ponad sto trzydzieści cztery, sto trzydzieści cztery procent, a w liczbach bezwzględnych to jest ponad półtora tysiąca ton. W tym roku zostało kruszcu inwestycyjnego zakupionego. To jest tylko sześć procent mniej niż w rekordowym roku dwa tysiące, w pierwszych trzech kwartałach rekordowego roku dwa tysiące dwudziestego. W tym kwartale, w tym kwartale, który właśnie się skończył, przede wszystkim mówimy, znaczy nie właśnie, tylko skończył się z końcem września. Nie, ten raport nie uwzględnia października, który również prawdopodobnie przyniesie bardzo duże wzrosty. E T F-y, szczególnie amerykańskie, w poprzednim kwartale, w trzecim kwartale kupowały najwięcej kruszcu, sto trzydzieści dziewięć ton, do tego połowę z tego kupiło, kupiły E T F-y europejskie siedemdziesiąt i tylko trzynaście zakupiły azjatyckie, ale dla azjatyckich jest to kolejny już ósmy kwartał wzrostów. To znaczy ten rynek E T F-ów w Azji dopiero się kształtuje i rośnie dosyć dynamicznie, bo to jest osiem kolejnych kwartałów wzrostu. One się dopiero budują, bo rynek E T F-ów w Europie i w Stanach Zjednoczonych jest zdecydowanie większy. Natomiast z pewnością warto odnotować, że E T F-y, które działają na rynku złota w Azji również, ale to również się, również się zbroją. Do tego to, co ciekawe, jeśli chodzi o wzrosty w stosunku rok do roku na sztabki monety, czyli ten taki popyt najbardziej nam bliski, można powiedzieć, to jest siedemnaście procent wzrostu rok do roku, ale co bardzo ciekawe, ten wzrost odnotowany, jak się popatrzy generalnie, bo to jest cała kategoria, sztabki, monety i medale. Jak się popatrzy w tą kategorię konkretnie, gdzie były wzrosty, no to okazuje się, że monety akurat w stosunku do ubiegłego roku nie wzrosły. Popyt, popyt na monety nie wzrósł, natomiast zdecydowanie wzrósł na sztabki, prawie o dwadzieścia procent, dokładnie dziewiętnaście procent. Do tego jeszcze duża liczba produkowanych medali lub imitacji monet, to przede wszystkim rynek azjatycki spowodował, że ten sektor rynku, ten ten sektor tego rynku tak bardzo mocno wzrósł. Co ciekawe, jak powtórzę jeszcze raz, nie wzrósł, nie wzrósł popyt na oficjalne monety. Jeśli chodzi o banki centralne, banki centralne w stosunek kwartał do kwartału zakupiły rzeczywiście, rzeczywiście więcej, ale w stosunku rok do roku zakupiły tego kruszcu trochę mniej. Zakupiły go sześćset trzydzieści cztery tony na koniec września, w, w zeszłym roku było to ponad siedemset ton. W związku z tym prognozy na koniec roku są takie, że być może w tym roku rzeczywiście banki nie kupią, nie kupią tysiąca ton, a skończy się to mniej więcej na około dziewięciuset, dziewięciuset tonach. Średnia cena według W G C w trzecim kwartale to było niecałe trzy i pół tysiąca dolarów. Przypomnę tylko, że cena dos-, bardzo dynamicznie zaczęła rosnąć z początkiem września, w związku z tym prawdopodobnie, znaczy w sensie w związku z tym ta cena jeszcze nie uwzględnia tych, tej dynamiki wzrostów z ostatnich rzeczywiście z ostatnich tygodni, bo ta średnia za ten kwartał z pewnością będzie, będzie wyższa. Jeśli chodzi o to, co jest bardzo interesujące w kontekście całego rynku, to to, że popyt inwestycyjny, popyt na inwestycje, w którym się mieszczą banki centralne, mieszczą się w nim E T F-y i to i sztabki, i monety, o których, o których mówiłem, wzrósł rok do roku o czterdzieści siedem procent. I według L B M A, jak już mówiłem wcześniej, i według pozostałych będzie również w przyszłym roku bardzo, bardzo wysoki. Zobaczymy, co przyniesie nam, co przyniesie nam kolejne tygodnie, kolejne miesiące, no i kolejny przyszły rok, który, jak mówię, zapowiada się również na rynku złota bardzo ekscytująco. W tym roku, w tym tygodniu, czy w ogóle do końca tego roku raczej należy się spodziewać pewnej konsolidacji, tak wszyscy mniej więcej zakładają, właśnie, że cena będzie oscylowała mniej więcej na takich poziomach, jak w tej chwili się znajduje. Chociaż być może przed końcem roku jeszcze zobaczymy jakieś dynamiczne wzrosty. No z pewnością wiele, po, wiele zależy od decyzji przede wszystkim Fedu, ale również e, od sytuacji na rynkach, e, jeśli chodzi o właśnie rzeczywiście, czy to porozumienie między e, U S A a Chinami będzie podpisane, nie będzie podpisane, jak ono się skończy, jak długo będzie trwało, bo również nie brakuje głosów takich, że tak naprawdę to porozumienie długo, długo nie przetrwa i za chwilę, za chwilę znowu będziemy wracać do wzrostu czy eskalacji napięć handlowych na, pomiędzy tymi dwoma państwami. Zobaczymy no, oczywiście, jak będzie. Natomiast no, póki co, jak mówię, złoto jest na najwyższych poziomach w historii i nic nie zapowiada właściwie, żeby miało z tych poziomów jakoś spaść niżej, a wręcz przeciwnie. Wiele, wszystko wskazuje na to, że w perspektywie niedługiej znowu będziemy obserwować, znowu wrócimy do wzrostów.
Chcesz zacząć inwestować w złoto łatwo i elastycznie?
Zacznij kupować złoto w Goldsaverze.
Zarejestruj się z tym kodem, aby otrzymać sto złotych do pierwszej sztabki.
Co na blogu? Teraz przejdziemy do blogu. A blog, tutaj zapraszam na tekst. Dużo mówimy o bankach centralnych, że one to złoto kupują. No to teraz przyjrzyjmy się temu, dlaczego to robią. Po co banki centralne kupują złoto? Pięć lekcji dla nas, jak i dla naszego portfela, jakich możemy z tych zakupów wyciągnąć. Jakie wnioski tak naprawdę, po co to robią. Bardzo serdecznie zachęcam. Do tego jeszcze bardzo ważna informacja. Nie powiedziałem o tym, że mówiłem, zacząłem od tego, że dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego października, trzydziestego pierwszego października, a to jest Światowy Dzień Oszczędzania. W związku z tym Światowy Dzień Oszczędzania, złoto znów w centrum uwagi. Bardzo serdecznie zapraszam również do tego tekstu, żeby sobie przypomnieć um, o tym, jaką rolę w budowaniu swoich oszczędności pełni złoto. To tyle na, na dziś. Zapraszam bardzo serdecznie do, do komentarzy, do sekcji komentarzy, które ładnie nam rosną. Rzeczywiście Państwo zaczęliście dyskutować. Zapraszam, co myślicie o tych wzrostach, o tym, co wydarzyło się w tym tygodniu, o tym, co może oznaczać wyrok i co dla rynków i dla złota może oznaczać ten wyrok, w zależności od tego, jaki będzie oczywiście piątego listopada Sądu Najwyższego w Stanach Zjednoczonych dotyczących, dotyczącego ceł. No i w ogóle, jak przyszłe tygodnie będą, co będzie się działo na rynku złota. Bardzo serdecznie zapraszam do dyskusji. Bardzo nam to również pomoże w propagowaniu i w mówieniu o złocie, o tematyce złota, bo jest to tematyka ważna, jak pewnie doskonale o tym wiemy, szczególnie dla naszych portfeli. Tyle, dziękuję, do zobaczenia za tydzień.